Powiem tak, no potrzebowaliśmy przynajmniej punktu tutaj, na ciężkim terenie na pewno. Gdzieś w świadomości mieliśmy też to, że Błonianka po ciężkim meczu środowym może fizycznie nie do końca być na najwyższym poziomie, atut dla nas, ale zawsze najciężej jest postawić tą kropkę nad i. Dlatego jakby dzisiaj nie ma co osądzać tego meczu. Strzeliliśmy dwie bramki na wyjeździe, ładne. Prowadziliśmy 1-0, 2-1. No szkoda, że nie utrzymaliśmy zwycięstwa, ale dzisiejszy remis też jest naszym sukcesem, i który jakby przypieczętował to, że zagramy w barażu.
Mecz, trzeba by przyznać, trochę mieszany. Pierwsza połowa bardzo dobra, dla kibiców atrakcyjna, 4 bramki, no w drugiej trochę siadło tempo.
No siadło tempo raz, że tak jak mówiłem, gospodarze pewnie, chociaż myślałem, że po tych zmianach, zwłaszcza tych boków, że tam ożywią tą grę boczni pomocnicy. Dlatego u nas też te dwie zmiany jakby, żeby przeciwdziałać tym bocznym wzmocnieniom. No i widziałem, że podświadomie już jakby czekaliśmy na to, żeby przynajmniej nie stracić bramki, aczkolwiek zrobiliśmy jeszcze dwie sytuacje, które powinny gdzieś skończyć się bramkami. No ale mówię, no dzisiaj 2-2 nas cieszy, bo wygraliśmy ligę.
No początek wiadomo, trzeba pogratulować Pogoni Grodzisk, zajęcia już pierwszego miejsca, gry w barażach, już mają już pewne. Co do meczu dzisiejszego, no ciężki mecz, tak? I pogoda, gorąco się zrobiło i przeciwnik bardzo mocny. Remis na pewno cieszy, tak? Cieszy, oczywiście chcieliśmy ten mecz wygrać, ale myślę, że z przebiegu meczu ten remis byłby sprawiedliwy. Trochę to żeśmy za łatwo te bramki oddali swoje, bo nie możemy takich prostych błędów robić i tak nas ogrywali z boku boiska. Ale ogólnie jestem zadowolony z chłopaków, tak? Ci, co znają się na piłce, wiedzą o co chodzi. Więc tyle, ile dzisiaj mogliśmy, to żeśmy grali, tak? Musieliśmy trochę zrobić roszad w składzie, bo niektórzy zawodnicy odczuwali skutki środowego meczu. I uważam, że remis dobry wynik dla nas.